Sam fakt, że nam jako coachom przychodzi pracować z menedżerami, dla młodych coachów bywa potężnym wyzwaniem. Spotkałam się niejednokrotnie z tym, że czuli tremę młodzi coachowie, czuli się mało kompetentni do tego, żeby podejmować pracę z menedżerami, których to właśnie fakt bycia osobami zarządzającymi innymi ludźmi w wyobraźni tych coachów sytuował od razu na takiej pozycji, wobec której czuli się mało kompetentni, może nawet bezradni i często zastanawiali się, zastanawiały, bo to tak samo kobiety, jak i uczący się coachingu mężczyźni, właściwie co ja mogę zaoferować takiemu menedżerowi, który przychodzi do coachingu. Ja sama jestem coachem pracującym z menedżerami od 20 lat i pamiętam doskonale tego typu swoje wątpliwości również i to, jak stopniowo one się rozpuszczały. To mnie przywiodło ostatecznie do takiego przekonania, że ja przecież pracując z menedżerem czy menedżerką, nie pracuję ze stanowiskiem, ja pracuję z osobą. A ta osoba, owszem, piastuje jakieś stanowisko, ma z tego powodu pewne obowiązki, pełni tę rolę, ale właśnie w tej roli spotyka się z jakimiś własnymi ograniczeniami, trudnościami, wyzwaniami, mówiąc językiem biznesowym, na temat których ma szereg różnych wątpliwości, być może czasem nawet dużo trudniejsze uczucia, niż by się zdawało na początku, i sobie z czymś zwyczajnie nie radzi. Więc jeśli zobaczę w menedżerce, menedżerze, który siedzi przede mną, albo która czasem nawet płacze przede mną, osobę, która mierzy się z jakąś trudnością, która jest bezradna w tym, czego akurat doświadcza, to to stwarza mi zupełnie inne ustosunkowanie, niż gdybym myślała, to jest menedżer, menedżerka i ja się muszę wobec tej osoby jakoś zachować. Czytaj, muszę wiedzieć tyle samo, co ona, żeby móc z nią lub nim rozmawiać na tematy menedżerskie. Nie. Coach nie jest od tego, żeby wiedzieć tyle samo, a już na pewno nie jest od tego, żeby znać się na tym samym, w sensie ekspertyzy zawodowej, na czym zna się ów klient, menedżerka lub menedżer.
Coach jest od tego, żeby móc takiej osobie pomóc w tym, z czym ta osoba sobie nie radzi. A z czym sobie nie radzą menedżerowie i menedżerki? Z tym samym, co każdy inny człowiek. Nie radzą sobie w swoich relacjach, nie radzą sobie w swoich uczuciach, które żywią wobec innych osób w otoczeniu. Nie radzą sobie z pewnymi problemami, które wynikają z faktu, iż muszą zarządzić zespołem. Natomiast jeśli przydarza się tak, że menedżer lub menedżerka przychodzi do coacha i mówi o tym, iż tak naprawdę nie umie podejmować strategicznych decyzji dotyczących branży takiej to a takiej i co ma zrobić, bo nie wie, jaki dalej wykonać ruch, jeśli chodzi o piastowanie właśnie takiej konkretnej pozycji w ramach takiej, a nie innej branży w sytuacji X. To ja się wtedy bardzo mocno zastanawiam, czy tej osobie chodzi o coaching, czy tej osobie chodzi tak naprawdę o mentoring lub doradztwo. Bo coaching bywa takim panaceum. Jest traktowany jako pewien środek rozwojowy, który na wszystko pomoże. Mało tego, nierzadko proces coachingowy tak naprawdę jest połączeniem coachingu i mentoringu. Pod warunkiem, że coach oczywiście posiada takie kompetencje, które akurat menedżerowi są potrzebne i wykraczają poza to, co mógłby robić wyłącznie będąc w roli coacha, a jako doradca lub mentor doświadczony w branży, w której pracuje dany menedżer lub menedżerka, może swoim wsparciem służyć. Więc między innymi z tego powodu nierzadko takim wsparciem rozwojowym służą różnego rodzaju menedżerom i menedżerkom coachowie, którzy są osobami z dużym doświadczeniem biznesowym na podobnych stanowiskach wcześniej albo w danej branży. Natomiast należy się wtedy zastanowić, czy to, co oferują, to jest naprawdę do końca coaching. Bo powiedziałabym, że tu miałabym trochę wątpliwości. Co nie znaczy, że należy zarzucić taką formę pomocy. Nie. Ale wracając do zasadniczej wątpliwości, jaką nierzadko mają młodzi coachowie, czy są w stanie odpowiedzieć na oczekiwania swojego coachi, którym jest osoba na stanowisku menedżerskim, Gorąco zachęcam, jeśli kandydujesz na rolę coacha dla menedżerki albo menedżera i spotykasz się z tą osobą, bo zapewne spotkasz się na tak zwane spotkanie zapoznawcze, albo ono się czasem nazywa spotkaniem chemicznym, żeby uszanować taki fakt, czy jest chemia między coachem a kandydatem na coachi. Zapytaj tę osobę wprost, w jaki sposób ja mogę pani, panu, tobie przysłużyć się? W czym mogę być ci, pani, panu pomocna? Jak pani, pan, ty sądzisz? Do czego mogę ci się przydać? Nie dość, że jest to pytanie o cel tego procesu coachingowego, choć bardzo ogólnikowo ujęte, ale z drugiej strony zmusza też twojego kandydata na coachi do zdania sobie samemu, samej sprawy z tego, o co mu tak naprawdę chodzi w relacji i czego w tej relacji z coachem potrzebuje.